Witam wszystkich serdecznie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie typowa naprawa w siewniku Horsch Pronto, jakim jest wymiana uszczelnienia na dmuchawie. Ja tutaj porozbieram, później Wam pokażę, jak to tam wszystko w środku wygląda i widzimy się za chwilę. Zdemontowałem już osłonę, tą siatkę. W siatce jest montowany na tej wypustce tutaj czujnik. Czujnik wypiąłem obrotów. Połówkę dmuchawy zdjąłem. Montowana ona jest na takie śrubki talerzowe. Z jednej, z drugiej strony mają ząbki. Tu jest dziesiątka kluczyk, tu jest 11. I teraz tak, w środku jest ten wirnik przykręcony na trzy takie śrubki i tu są stożki. I teraz tak, demontując to nie można używać młotka, żeby tej tarczy tutaj nie powyginać, bo jak będziemy walić raz tu, raz tu, raz tu, możemy ją powyginać. Ja mam specjalny przyrząd do ściągania tego. To kilka tysięcy obrotów, tam 4000 obrotów osiągają te dmuchawy i więcej. Więc tutaj to musi być super wyważone, tak, bo inaczej to nam się rozleci. Tu mamy czujniczek. Czujniczek też ma takie ząbki. Tymi ząbkami do blachy się daje, żeby to on się nie luzował. Kiedyś nie było tych ząbków i te czujniki się potrafiły luzować. On łapie o te dwie śruby i poluzował się, wszedł trochę do przodu i zrywało ten czujnik i automatycznie tam urywało tą osłonkę tam w środku tej siatki. Ja teraz to wyciągam i będę wyciągał uszczelnienie. Uszczelnienie nie wyciągam jakąś tam mechanicznie, tylko po prostu podłączymy ciągnik na najmniejszy przepływ, puścimy troszeczkę oleju i uszczelnienie samo mi wypłynie, tak? Później trzeba będzie to ładnie umyć i tyle. Uszczelnienia trzeba zakładać oryginalne, nie kupować jakichś tam zamienników. Te zamienniki są nic nie warte. Ja się biorę za wyciąganie tego i widzimy się później. Tak wygląda w tej chwili dmuchawa z drugiej strony, tu gdzie jest wyciek. Podepniemy ciągnik, pojedziemy na myjkę, umyjemy, będziemy demontować. Wyjąłem zabezpieczenie tutaj. Tu jest taka podkładka i tam za tą podkładką jest to uszczelnienie. Tu już mamy pomyte. I uszczelnienie nie wyciągam jakoś mechanicznie, nie wbijam tam jakichś drutów, czegoś, żeby nie porysować tych powierzchni wszystkich. Tylko damy olej, podamy olej z ciągnika, ona sama nam wypłynie, tak?
Ja już tu mam prawie koniec. Tu trzeba powiedzieć o dwóch rzeczach. Szczelina tutaj. Trzeba ją dobrze wyregulować i tą szczelinę między czujnikiem a tą śrubą, tak? A druga szczelina między wiatrakiem a obudową. Tu powinno być 2-3 mm i na czujniku też tam 2-3 mm, tak? Tu zamykamy siatkę i kończymy, tak? Ja dokładam jeszcze z tyłu po zaworze ścieżek na prawo i lewo i na dzisiaj mam koniec. Witajcie, kolejny pacjent Horsch Pronto 3DC, ta sama usterka co poprzednio, wydmuchana uszczelka na dmuchawie. A przy okazji Wam pokażę różnicę. Tamten model był starszy, znaczniki miał starszego typu. Ten już ma znaczniki na tych piastach przykręcanych na dużą nakrętkę i tutaj na ten duży gwint. One już się nie psują. Tamte były delikatne w starszych modelach. To jest wersja trzeciej redlicy, tak? Siewniki z typem redlic trzeciej kategorii, trzeciego typu, tak? Bo były pierwsze proste, drugie były proste, wzmocnione. Tu miały takie wzmocnienia. Trzecie zrobili takie esy floresy i te tutaj redlice mają tą wadę, że zboże leci tutaj w tym miejscu, tak? I powstaje tak zwany chaos, a chaos powoduje tylko to, że one się tam zapychają, tak? W wcześniejszych było tak, że rurka była tutaj przed osią obrotów schowana i teraz w najnowszych modelach te redlice też zmienili, zrezygnowali już z tych, bo to był niewypał. Tą rurkę dali z powrotem tu z przodu, to przemodelowali. Te kółka też z początku produkcji felgi tam się rozpadały. Z takich ciekawostek to Wam mogę powiedzieć, tak? Jak będziecie kupywać używkę, na co zwracać uwagę. W starych siewnikach jodełka była do przodu, później założono jodełkę w drugą stronę, siewnik idzie lżej i tak się nie zapycha. I tu widzimy opcję zasuwa aparatu wysiewającego, tak? Nie wszystkie to miały. Nie wszystkie to miały. I na znaczniku dodatkowe te blachy na dół, tak? W starszych modelach tego nie było, można sobie to dokupić, te blachy, i wtedy nam tak nie wyżyna tego. Ja się biorę za robotę. I widzimy się w kolejnych odcinkach, tak? Nie będziemy tu już drugi raz tego samego pokazywać. Na razie, cześć.